Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku z no moon jar. No powiedz coś. No nie!
A hej!
Ja mam całe jedzenie moje!
O kurde, bo ono chyba znikło.
Idziesz po nie.
Nie.
Idziesz po nie.
Nie.
Idziesz po nie.
No nie.
Idziesz po nie. Ja nie odpuszczę. Będę cię tak długo gonić, dopóki po nie nie pójdziesz.
Pójdę, spokój się.
Idź po nie. Idź po nie.
Pójdę, tylko odłożę rzeczy.
To do rzeczy ja z... Dostaliśmy takie coś. O, here I am jeszcze. Good luck, you need it. Craft a void re... repellent. Potrzebujemy Crying Obsidian, Obsidian.
Ten Crying Obsidian wygląda jakoś inaczej.
A to, a te wszystkie, a te Crying Obsidian tam jest. No bo to jest, tak, tam jest Crying Obsidian i Obsidian.
No chyba tak. To jest chyba to.
To tam to musimy zebrać.
Ej, a można żelaznym kilofem?
Nie, potrzebujemy diaksowy, więc musimy...
Kurde, no. No właśnie, czemu nie zostawiliście pięć lajków?
To w kolejnym odcinku... W kolejnym odcinku... Nie, czekaj, chyba zosta... Spraw... Ej, dźwięk Windowsa.
Co to? Ej, coś tam się zrespiło.
No jest pod nami ten, ten. Czekaj, bo mi drzewo zasłania.
A jest, no.
I dwa endermany. Ej, z, z, ej, z na nowo tego.
A, rzeczywiście.
E, te moby zaczęły się respić.
Moby są.
Ej, weźmy te, te, te dwa endermany, bo potrzebujemy perłę jeszcze.
Achievement i moby są. A no, bo perłę. Dobra, popatrzyłem się na nie.
Więc na dwa czy na jeden?
Więc ty ich musisz zabić. No, na dwa.
Ej, to one muszą... Chodź tu, bo one muszą się tu tepnąć.
No.
Albo idź tam niżej. Nie, nie, nie idź niżej. E, tepnij się, dobra.
Jezus, co on tu się...
Bij go, bij go, bo ja nie umiem go trafić.
<laughs> Umrę.
Pomóż mi!
Idę szybko, biegnę.
Zniknął gdzieś.
Ej, gdzie ty mi rzeczy wziąłeś?
Czekaj, bo on gdzieś zniknął.
Gdzie?
Kaj on jest?
Dawaj sikierkę.
On jest chyba niżej.
Bo go... Bo ci pomogę go bić.
Masz.
Dzięki.
On chyba niżej jest. Tak, jest niżej.
A nagry...
Tylko że tam jest ten...
nagrywałeś to?
Eee, tak.
Dobra.
Dobra. Idź, on tam jest tak jakby za drabinką.
O, dobra, to ja, ja po niego idę.
No. Masz perłę?
One dead? I, i chodź. Chodź, bo tu jest drugi, to musimy we dwóch. Naraz zacząć.
Czekaj, tylko żeby on nie spadł zbytnio. Trzy, cztery. Wow.
Idź do góry może, bo on się tu tepnąć może.
A niech się tepnie.
Dobra.
A jeszcze trzeci Enderman. A, ała.
Jezus.
Jest, mamy perłę.
Dobra, dead. Mam, mamy dwie perły.
<clears throat>
I gra z bloka zwykłego.
Też mam grass bloka.
Robi.
To jest nie, no trochę rzadki.
No bo w sensie, no z czego? Tylko z Endermana go się da zdobyć chyba, nie?
No, albo z Creative'a.
<laughs> Ewentualnie. Ale mi chodzi, że tak w grze z czego się go da. No.
Dobra, ja moją perłę włożę do skrzynki, żeby jej nie stracić.
Altar. Co to jest?
I to jest, to wygląda jak ten taki ludzik, którego, tego, tego co jak ja się popatrzyłem, to mnie wywali z serwa.
Jak jakiś ludzik, no.
Place this down to make a bubble that the void corruption can't go through. Kurde, teraz, teraz, dobra, ej, patrz.
Patrz to! Co to? Ej, ja będę...
I to, ej, a to nie jest mój skin?
Ja, ja nie...
Halo?
Nie wiem.
Nie no, nikogo.
Nie, nie, to nie twój.
Ja bym się tam dobudował.
Jak już to twój, ale bez czapki i bez niczego, nie?
Ej, chodźcie tam budujemy, robię drewniane slaby.
Dobra.
Zniszcz to. Bo ty ma, dobra, ja.
Już.
Tylko najgorzej jak mnie to zaatakuje.
Ej, ja się na...
<laughs> Nie patrz się na to, żeby nie zniknął. Nie, zniknął. Ej, ale co to było?
Ej, pa... Co to było?
Ej, słyszę coś.
E...
Chodź na najwyższą...
Ej, ja coś głośnego.
Chodź, no też, chodź na najwyższą platformę. Czerwony mógł się zrespić. Tylko nie spychajmy się.
I ty to nagrywa...
Tak, nagrywam.
Ty nagrałeś tego czarnucha?
Tak, nagrałem.
Co to było?
Nie wiem.
Igor na mnie... W...
Znowu na latający.
Patrz to.
Idziemy po niego. Patrz się na niego, żeby nie zniknął.
Patrzeć?
Tak, patrz się na niego. Powiedz mi, jakby zniknie. Jakby zniknął.
Ej, ty... Zniknął.
Ale co jest?
O, patrz, tu jest ten szkielet po wylewie.
Bro.
No patrz! Ej, odpalaj.
Pa.
Co to jest?
Ej, podejdź do niego, content.
Content, dobra, to czekaj. Wyrzucę moje rzeczy. Takie, które potrzebuję.
Halo? Halo? On idzie w moją stronę.
Halo!
No, słyszę cię, ale ja do niego gadam. Skocz do wody i do niego podejdź.
Gdzie on jest?
Pode mną jest. On gdzieś do cave'a idzie.
Dobra.
A on do cave'a idzie, on ucieka od siebie chyba. Nie, idzie z powrotem. Znikł.
Fuck.
<laughs> Administrator.
Na to, na to, na to!
Lagi, lagi,
Na
To jest
lagi.
to, na to duże, na to duże, a lagi.
największe. To jest...
Ej, ale lagi! Zero F P S-y spadają przez niego.
Szybko na to koblowe!
Nie, ja mam... Ja mam normalne F P S-y.
Ja też mam normalne.
Ja mam...
No to...
On się zdispawnuje. On się zdispawnuje najwyżej.
Ja zawsze jak ten administrator jest, to mam dwa F P S-y.
Ja mam dobre F P S-y, ale ping mam.
Jest, idzie tu.
O, już...
A!
Co?
O shit, Leon, spychasz mnie. Dobra, już mam lagi.
Ale ja nie wiem, co się dzieje. No.
Ja jestem na samej górze?
Dawno go nie było.
No, tak.
Słychać. Nie spychajmy się, shifta trzymajcie.
Nagrywasz to? Nagrywasz to?
Yy, tak.
Ja go nie widzę. Ja mam taki mały render distance.
O Jezu, jakie lagi.
Ale nikt z nas go nie widzi, no bo to na Aternosie taki musi być mały.
Idzie! Widzę go już. Widzę go już.
Widzę.
Ja też widzę.
O shit.
Co jest? O nie.
Dobra, nie wejdzie tu.
No.
Jak głośno!
Nie słyszę cię.
Głośne!
Idź, Patron Wun.
Głośne! <laughs> Ja nie słyszałem, co wy mówiliście. Ale słyszę cię.
E,
Kicked by an operator.
jaki operator?
No ej, mo, ej, przez chwilę miałem jedzenie, pasek expa i życie zasłonięte takim czarnym paskiem.
Koledzy, nie jest już głośno, możemy... No już się pali
Nagrywasz to?
Tak!
szybciej!
<laughs> Nagrywam! To się pali!
Szybko!
To się pali!
Szybciej, szybciej!
Leon, jako jedyny masz wiaderko, lej na to wodę!
No już, już z góry, czekaj!
To się pali!
Boże święty!
Dlaczego się pali? Nie!
No nie!
Na górę chodźcie!
Wiaderka nie mogę postawić.
Ja na dole będę gasić.
Pali się! Pali się! Szybko, ratujcie! Ej, co jest? Mam jakiś dźwięk!
Też!
What the hell?
Co jest? Co się dzieje? Ej, tu się jeszcze pali Leon! Dobra. Chyba uratowane.
What the hell? Co to za dźwięk?
Właśnie nie wiem, ledwo cię słyszę.
Też. Też go mam. Tam! Ten! Ten!
Co?
Tam jest, tam jest, tam jest, ten, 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 co za krowę się przebiera.
Leaf!
Gdzie?
Tam! Tam, tam był, tam był, gdzie się patrzymy z Leonem.
Gdzie? Ja nie widzę, gdzie wy się patrzycie.
My jesteśmy na samej górze.
Nie!
A, chyba widzę go.
Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, za tobą. Pod tobą jest, pod tobą jest.
A, to jest Alone! To jest Alone! To jest Alone! Widzimy pierwszy raz Alona. Nagrywa się, nagrywa.
Widziałem! Gdzie on?
Pod, pod tą platformą, tu!
Pod...
Pod tym. To jest Alone.
Co to jest?
No to jest Alone.
What the hell?
Kiedy on zniknie?
Ja stąd biegnę.
Jak głośno. Zniknął, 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 zniknął.
Dobra. A nadal mam na ekranie live.
Ja też, on jeszcze jest.
Nie, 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 o co się włączy.
Jest tam!
Jest?
Biega! Tylko nie ma dźwięku. O, nie ma już, dobra.
O, już mi się skończyło.
Boże święty.
Jak głośno.
Dobra, y, widzimy się po przerwie.
Masz to nagrane?
Pa, pa, tam, tam, tu.
Gdzie?
Widzę.
Nagrywaj, nagrywaj go.
No, no nagrywam.
Ej, mam dwie strzały. Gdzie jest mój łuk?
Ja mam, ja mam, masz, masz.
Dawaj go. Szybko.
Strzel go. Musisz wcelować.
Gdzie to ku... A jest.
Wceluj się, wceluj się, tam.
Who is this black guy?
Prawie, prawie do góry bardziej. Trafiłeś!
Odbija.
Odbiła się. Who is the black guy?
Who is this black guy?
A!
Who is what?
The Stalker. To jest Stalker. On...
I don't know. Zniknął.
O. On odbija strzały, więc nie ma.
Spójrzcie na y, Surveda.
Nie możesz mówić tego. Nie możesz jego.
No, to... Który...
Surwet.
Tak, bardzo dobrze, <laughs> dobrze powiedziałeś teraz.
I on... Ej, a mogę do niego podejść?
Możesz, ale nie wiem, czy chcesz. Mogę to nagrywać.
Dobra, to czekaj. Dobra.
Biegnij, odłóż wszystko, bo on zniknie zaraz pewnie.
Ale nie bierzcie mi.
No dobra, nie mam zamiaru.
Dobra, chodźcie tu.
On zniknie zaraz pewnie.
Enduro, chodź.
Skacz do wody.
Dobra. Czekaj, bo nie umiem znaleźć.
Tu! To trzeba wykopać. Pomóż mi.
Tylko jak?
Musimy to wykopać i pod tym jestem. Woda.
Dobra.
Skacz. I chyba znikł.
Gdzie on jest? Chodź tu, Surwet.
Nie, jest.
No gdzie?
Jest, dawaj. Dawaj, no idziesz do niego, za tobą!
Nie. Jezus Maria!
Biegnij, biegnij, biegnij!
<laughs> Zawał mam. Jezus, ale
On cię
Biegnij
chorba.
goni.
szybciej!
On cię goni.
Szybciej, szybciej, szybciej.
You no, no, no! God damn it.
Ej, podejdź do niego, zgin, zobacz, co się stanie.
Blisko.
Nie, ja nie chcę.
No, zatrzym się chociaż.
<laughs>
Big black guy.
Zatrzym się.
Nie, on już nie chce. Nah, Spider mnie zabił.
A jeszcze został zabity przez pająka, nie jego.
Dobra, jeszcze raz tam idę.
Ale nie znikł.
Zniknął.
O nie, moje dziecko.
Ej, jesteście...
Uciekajcie!
Co? Ej, co to jest? Jakiś trójkąt w naszą stronę idzie. Co to jest?
Ej, co to jest? Nie, spadłem!
Co to było?
Co to jest?
Spadłem.
Ej, co to było? To był jakiś...
Olek, chodź, bo to...
Ej, spadłem i mnie wywaliło z serwera.
No bo on cię dotknął. Ej, co to było? To był jakiś ludzik z trójkątem na głowie.
Ej, to was też wywaliło?
Olek!
Nie.
Olek, tam! Tam,
Co tam?
Ja nie...
tam, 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 w powietrzu, w powietrzu!
Co w powietrzu?
Ej.
Ej no.
No chłop, w powietrzu!
Ej, to nul jest. To dosłownie nul jest.
No, wygląda tak.
Ale co to było? To z trójkątem.
Ej, ej, koledzy, coś tam jest pod nami.
No jakiś...
Coś tam jest pod nami.
Kaj.
Skrzynka, czy coś.
No wiem, bo to jest portal.
A to, to, to portal.
Ale co to było? To było coś z trójkątem. Leon, dlaczego spadłeś?
Ej, ja przez przypadek spadłem, bo ja...
Straciliśmy... Słuchajcie, budujemy sobie i nagle drugi kry...
Kolejny krzyż.
kolejny krzyż, tym razem z bedrocka.
Herobrine'a.
Z jakiego...
Herobrine.
Ej, bo nagrywam. Co się, co się dzieje? Ja nie wiem.
Ja też nie.
Pode mną może coś być.
Alon? Alon? Znowu? Nie no, ja nic nie widzę.
Nic nie widzę. Nie widzę nic.
No nie patrz się na ten księżyc.
Nie widzę nic.
Okej, mamy a, ja, achievement zdobywam, żeby do, do, do przejścia gry jest potrzebny.
No nie!
Kolejnej nocy to zrobimy, bo na razie coś się dzieje. Jedynie pod nami jest Foggy Mine, to jedyne co widzę, ale tak to...
Ej, no co to niby było?
He?
Helna.
Helna.
Leon.
Farma ziemniaczki mnie.
Dobra, zatrzymuję nagrywanie. Kolega ma strzałę w bardzo niefajnym miejscu.
Ej, nie patrz się tam. No.
Na pięć like, co nie jest dużo. Do porównania do youtuberów, które proszą o dziesięć tysięcy.
Herobrine.
Idziemy pod, pod, pod diaksy. Idziemy po diaksy. Więc tak, pięć lajków, idziemy po diaksy.
Oj. No.
I jedna subskrypcja.
Tak.
Słuchajcie, znowu coś się dzieje. Znowu jakieś dźwięki, widzę czerwonego ludka, ale nic nie widzę.
Tylko tego białego widzę.
Widzę Foggy Minda.
Ja też. Cyk.
Nie wiem, nic nie widzę. Więc...
To powiedz, kiedy zaczniesz.
Dobra, e, tak, na, e, już tak z dziesięć minut się bijemy.
Czekajcie, ja zginę tylko.
Pokażemy wam jedną rundę sumo, dawaj.
Dobra, lecę.
Dawaj. <laughs> Już spadł. Nie! Dobra, żyję.
I dobra, lecę, lecę, lecę.
Ja żyję.
O nie! <laughs>
Nie! Dobra, dawaj, jeszcze raz, jeszcze raz.
No patrz, dawaj, we dwóch, we dwóch, wlatujemy.
Dobra. Popnij!
Alabach!
<laughs>
Odindin! Mój Odindin din nie. <laughs> A dobrze, zabij się!
Why are you here? Bo chcę.
Bo się bijemy, bo tak.
Dom się pali, dom się pali, dom się pali!
A niech się pali, wywalone w niego.
No nach.
Uratowałem prawie.
Kaj, gdzie on się pali?
Ej, ostatni... A już się nie pali.
No, ugasiłem, jestem zdrowy.
O, no to chodźcie sumo, a nie.
Dobra, dawaj. Nagra nagrałeś tą jedną rundę?
Uiu. No.
Czekajcie.
Zakończymy filmik walką sumo. Tylko na niego czekamy. Dawaj.
No.
Ja jestem potato man.
No pójdź tu.
Ja jestem potato man.
Pójdź tu. Dobra, ustaw się każdy w rogu.
Trzy.
Trzy, cztery.
Trzy. Let's go!
Eee, co to team?
Ej, no fuck!
No nie ma teamowa. Kto wygra? Kto będzie mistrzem sumo? Leon, ty już nie możesz!
Co z tego?
Ale ty mnie zaraz zabijesz! To jest nie fair. On mnie...
Zabij go! <laughs>
Ziemniaki, nie! I tak wygrałem.
Ha, pozdro!
Ziemniak!
I tak wygrałem.
Wygrałem.
Nie, ja wygrałem, ja ostatni przeżyłem.
Nie, to ja wygrałem.
No, kto mnie zepchnął na ziemniaczki?
A więc... A więc ja wygrałem, więc żegnamy się.
Nie, ja wygrałem. E, ja wygrałem i do widzenia.
<laughs>